Czy wiecie, że oszuści wysyłają aż sto tysięcy es em esów z pułapkami miesięcznie? I głównie wysyłają je do seniorów. Do tego sześćdziesiąt tysięcy razy w ciągu miesiąca dzwonią, próbując złowić nowe ofiary. Przestępcy podają się za lekarza, policjanta, pracownika banku, urzędnika. Podrabiają też głos córki, syna, wnuczka, informując o tragicznym wypadku.
Nasz klub seniora składa się z bardzo wspaniałych ludzi, którzy nie chcą siedzieć w domu, chcą być aktywni, lubią pośpiewać, porozmawiać. Mamy małą salkę, ale zawsze jest wesoło, gwarnie. Wszyscy się tutaj dobrze czujemy, bardzo chętnie się spotykamy.
Dlaczego osoby po sześćdziesiątce najczęściej są no, takim celowan- taką celowaną ofiarą tych ataków cyberprzestępców? Ponieważ są to osoby, które już zazwyczaj nie mieszkają ze swoimi dziećmi albo nie mieszkają z wnukami. Już mają więcej wolnego czasu, więcej czasu na refleksję, tak, przemyślenie życia. Odradza się w nich wyższa empatia, wyższa taka wrażliwość społeczna, rodzinna. Plus czasami dochodzi tęsknota za najbliższymi. W każdym razie ta sfera emocjonalna po tej ciężkiej chorobie przez całe życie dochodzi wreszcie do głosu. Mamy czas na pewne przemyślenie. I oszuści, żeby móc oszukiwać, muszą na te emocje, ja to tak językiem powszechnym, takim kolokwialnym ujmę, muszą na te emocje wjechać. A wjadą na emocje u człowieka, który ma ich najwięcej, tak? Który ma je najbardziej rozbudowane, który jest empatyczny, który ma jakieś refleksje, który myśli o innych, który jest wrażliwy. Do psychopacie, proszę Państwa, oni na emocje socjotechniką nie wjadą, nie mają szans oszukać psychopaty, tak? Mają szansę oszukać właśnie człowieka wrażliwego, dobrego, z emocjami i z empatią. I takich ludzi szukają.
Mam na imię Bolek. Przedwczoraj odebrałem telefon. Przedstawiła się pani Ewa, nazwiska nie będę zmyślał. Zaproponowała dwutygodniowe rehabilitacje na stawy i na ten. Trochę mnie to zdziwiło, roześmiałem się. Powiedziałem, że w, staw, w stawie ryba jest zdrowa, tak jak ja dzisiaj. I rozłączyłem się. Nie dajmy się nabierać na takie czułe słówka ładne.
Myśmy, myśmy.
W tym momencie górę nad naszym, nad naszym czołem, tak to w skrócie powiem, biorą emocje. To jest tak naprawdę chemia. Nie możemy sterować chemią mózgu. Emocje to jest adrenalina, tak, i kortyzol, czyli hormon stresu. W momencie, kiedy te hormony, te związki chemiczne nam się w mózgu wydzielają, to zamykają dostęp do tak zwanej kory przedczołowej, która jest odpowiedzialna za racjonalne, logiczne działanie i myślenie. I nam w tym stresie, w tych ogromnych emocjach wydaje się, że naprawdę ratujemy, że naprawdę to jest mądra, jedyna decyzja, jaką mogliśmy podjąć. I to jest nieprawda.
Nazywam się Wiesława i takie, mam taką radę no, dla osób starszych i dla młodych, dla wszystkich, bo kiedyś dostałam es em es a, że jakaś tam paczka ma do mnie przyjść, tylko nie są moje podane wszystkie dane, ale ja żadnej paczki nie zamawiałam, także byłam bardzo zdziwiona ku temu, że jakieś zamawiałam paczkę, przecież nie zamawiałam. I nie odpowiadałam na tego es em es a. Po jakimś czasie dostałam następny es em es, ale już na inną paczkę, że po prostu mam niedopłatę. To tam było złoty pięćdziesiąt może tej niedopłaty, ale też nie odpowiadałam na tego es em es a, bo chyba to jest najgorsze, żeby się odpowiedzieć na tego es em es a, związać z, no, z jakimś przestępcą, bo to nie jest takie <laughs> ważne. A wie, człowiek jak wie, że nie zamawia, to niech nie odpowiada i niech sam za siebie decyduje, bo już jako dorosły człowiek to już musi to wiedzieć.
Uwaga.
Ponad sto tysięcy incydentów bezpieczeństwa. Tyle zarejestrował C E R T Polska w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I wiesz co, aż dziewięćdziesiąt pięć procent z tego to e, oszustwa komputerowe.
Ile to zajęło sekundę? Wyobrażacie sobie Państwo, co zrobi?
To prawda, liczby są alarmujące.
Tu kilka osób rozmawia.
Niby wszyscy słyszeli, prawda? O tych fałszywych es em esach, o próbach na policjanta.
Możecie sobie wybrać głos. Możecie sobie wybrać liczbę osób.
A mimo to, no, setki tysięcy ludzi co roku traci pieniądze.
To będzie wasza córka, wnuk, siostra.
Jak to możliwe, że wciąż się na to łapiemy?
W trakcie wypadku.
I co ważniejsze, jak się przed tym bronić?
To się robi tak ciach.
No właśnie. Kluczem jest, żeby zrozumieć, jak ci cyberprzestępcy e, manipulują naszą psychiką, jak wykorzystują technologię.
Po dzisiejszym szkoleniu naszym dowiedzieliśmy się, jak no, obchodzić się z oszustami i no i co to jeszcze, <laughs> nie wiem jak to, co, jak to powiedzieć.
Ale miał pan przypadek, tak?
Tak, miałem przypadek właśnie dwa razy, przypadek taki właśnie z doktorką i nie wiem, to z namawianiem do, no, do, do, do odkurzaczy, Te, nawet dzień temu.
A co doktorka proponowała?
Doktorka proponowała mi maści na kręgosłup z Warszawy, przedstawiła się, że jest z Warszawy i no, dwa czy trzy razy mnie do tego namawiała i nawet wiedziała, że mnie kręgosłup boli.
I co trzeba robić w takich przypadkach?
W takich przypadkach trzeba się wystrzegać oszustów, którzy właśnie dzisiaj dostaliśmy właśnie na szkoleniu i no, nawet certyfikat dostaliśmy, takie podziękowanie od pani redaktor.
Cyberodporny senior, tak?
Tak, dziękuję bardzo.
Nazywam się Grażyna. Po dzisiejszych warsztatach dowiedziałam się, jak, bo dzwonią ludzie, na przykład ktoś tam dzwoni, nie, że syn czy, czy córka, czy coś tam, żeby podać też PESEL, bank, z banku dzwonią, nie, żeby podać swój PESEL. A ja się dowiedziałam, że raczej nie można podawać tego PESEL-u i po prostu, jeżeli ktoś dzwoni, że córka czy syn jest chory, czy coś tam się stało w drodze, nie, jakiś wypadek, żeby jak ktoś zadzwoni, to żeby odpowiedzieć, zaraz zapytam się swego syna, który jest policjantem, lub zapytać się na przykład córkę, która jest prokuratorem. I wtedy myślę, że złodziej odrzuci tą wiadomość i po prostu będziemy bezpieczni.
Nazywam się Danuta. Kochani, PESEL to nie cukierki, nie rozdawajcie go.
Nazywam się Regina. Jestem przewodniczącą klubu seniora. Jest nas ponad pięćdziesiąt osób w wieku starszym, po sześćdziesiątce.
I proszę wszystkich w imieniu swojego kluba, klubu swoich koleżanek, abyście nie dali się zmanipulować swoimi emocjami, swoimi lękami na oszustów, którzy będą was naciągać przez telefon, przez na komputer. Bądźcie zawsze czujni. Pierwsze zadzwońcie do rodziny, na policję. Nigdy nie klikajcie tego, co jest jakieś niepewne, co was niepokoi. Bądźcie zawsze czujni na swoje pieniądze i nie dajcie się zmanipulować oszustom.
Podstawowa zasada. Nikomu nie podajemy PESEL-u, nikomu nie podajemy danych osobowych, nie dajemy się oszukać, że w paczce, której nie, nie zamawialiśmy, nie ma naszego adresu, prawda? Nie dopłacamy do takich paczek, nie podejmujemy paczek tych niezapłaconych, do których trzeba dopłacać ileś złotych. Jeżeli mamy jakiekolwiek podejrzenia w rozmowie telefonicznej, że nie prowadzimy rozmowy z prawdziwą osobą, rozłączamy się i z listy kontaktów wybieramy prawdziwy numer, żeby to zweryfikować. Tak samo jak dostajemy es em esy czy maile, nie klikamy w te linki, tylko wchodzimy na oficjalną stronę, które bardzo mądrze tutaj niektóre panie robią, że mają od razu oficjalną stronę w aplikacji, w ikonce na monitorze i łączą się ze swoim bankiem czy z instytucją tylko przez te ikonki. Bardzo dobrze, bo wtedy żaden cyberoszust nie zrobi tej fałszywej nakładki, tak, ze stroną na przykład P K O czy Santandera i wy się zalogujecie, żeby sprawdzić, czy y, przyszła renta albo jakaś y, dopłata i w tym momencie on prze-, przechwyci wasze loginy, hasła i tak naprawdę całe wasze konto. Więc wychodźcie przez te strony z zakładek zrobione, z ikon na monitorze.